Rok 2009. Tczewianka trafiła szóstkę, została milionerką. Tczewianka 24 października 2009 roku została milionerką. Wygrana lotto tczewianki wyniosła 4 989 307 zł 30 groszy. Szczęśliwa dla kobiety okazała się kolektura lotto na Starym Mieście, sąsiadująca z Centrum Kultury i Sztuki. Tczewianka uplasowała się wtedy na 118 pozycji pod względem wysokości wygranych w totka. Rok 2011 padł milion w Tczewie. 1 stycznia 2011 roku odbyło się losowanie loterii Los Milionos organizowanej przez Lotto. Jedna z dwóch głównych wygranych padła w Tczewie. Kupon o wygranej miliona złotych został wydany w kolekturze mieszczącej się w Kauflandzie, ulica Kwiatowa. Rok 2013. Kolejny milion w Tczewie. Wygrana lotto szczęśliwego mieszkańca Tczewa wyniosła blisko miliona złotych. Rok 2017. O wielkim szczęściu może mówić mieszkaniec naszego miasta, który kupił szczęśliwy los w grze Kaskada. Wiadomo, że szczęśliwiec wydał na zakup losu tylko 2 złote, a wygrał ćwierć miliona. Pomyślnego zakupu dokonał w marcu 2017 roku w kolekturze przy ulicy Braci Grimm 4. Rok 2024. Ktoś z Tczewa wygrał pensję 5000 zł wypłacaną przez 20 lat. Tczew znalazł się na liście miejscowości, w których padła główna wygrana w ekstra pensji. Wygrana trafi do osoby, która zagrała na własne liczby w lokalnym punkcie lotto przy ulicy Dąbrowskiego 13. Rok 2024. Milionowe wygrane w tej samej kolekturze Lotto. Te losowanie Eurojackpot długo było komentowane przez miłośników tej gry. Dlaczego? Bowiem w kolekturze przy ulicy Dąbrowskiego 13 w Tczewie padły losowanie po losowaniu dwie wygrane drugiego stopnia, 5 plus 1. 26 lipca 2024 roku ktoś, kto odwiedził ten punkt, trafił 1 890 009 zł 30 groszy, a poprzednia wygrana wyniosła już 2 906 519 zł 80 groszy. Posiadacz tej ostatniej wygranej całkowicie zaufał swojemu szczęściu i zagrał na chybił trafił.